Ej, Sebastian.
Mam jeszcze jeden magazynek dla ciebie, Rocket, znalazłem go gdzieś za, na zapleczu.
Ej, Seba.
O, Poggers.
Masz, podnieś to.
Kliknij spację, będzie najlepiej.
Podnieś to. Podnieś to. Podnieś to.
No i git.
To tutaj, to tutaj, o. Tak to. Podnieś to. I daj to komuś, ale nie mnie. I nie sobie.
Pod którym się mówi?
Gdzie są baterie? VB.
Chodź, chodź, powiesz to Rocketowi, chodź. Otwórz.
No właśnie jest problem z tym, z tego co widzę.
Nie ma baterii.
Lekarz, gdzie jest lekarz? Halo, pomocy lekarz.
E, e,
Was co?
Rocket ma, Seba ma ci coś do powiedzenia.
Nie wiem, który, ale ktoś mnie otruł.
Ha.
Pod którym się mówi?
Trucie dławiną. To nie wiem, kto ci mógł to zrobić. Jakby...
Też nie wiem.
To, to jest straszne. E, nie, bez kitu, czy ja mam dławinę? E,
Seba.
Mi się wydaje, że to był
Pod którym się
Spo...
Sebastian.
mówi?
Spośród wszystkich osób wybrałeś cygana.
Delirium, heparin, chlor, lit.
Czemu ja tego nie mogę zrobić?
Ej, ja... Czekaj.
Cygan, kładź się na łóżku, póki jeszcze możesz się ruszać.
We are the champions! Kuba cię uratował, Cyganus.
Dzięki.
On jest
Szybko.
E...
bardzo ważny.
Co tu się dzieje, ty?
Eee, z powrotem mu idzie do góry to.
Okej, jest jeszcze do tego zjarany, okej.
Nieważne.
Dobra, żyję.
Udało się,
Dobra, ale pog.
Dziękuję.
zwycięstwo medycyny.
Cygan, cygan, czy cokolwiek coś, ktoś ci coś strzyknął, powiedz, czy widziałeś, czy czułeś?
Nie, nic nie czułem, powiem ci, ale też nic nie widziałem.
Kurwa.
Właśnie teraz można kombinezony nosić w rękach.
Czego nie mają plecaka, ja nie mam plecaka.
To jest pog.
Ta, paski też można. To jest...
No. Co ty robisz? Ej.
Uciekaj! Ej, bo zamknijcie tę śluzę na górze, bo ona przecieka.
Nie.
Gdzie są wszyscy?
No tu jest Miku.
No. Eee, nie, nie, co ty robisz? Zostaw mi!
Nie wyrywaj tego.
Cóż dzieje?
Prawie mi wyrwał, wyrwał roślinkę.
Guzik.
We, weź to na ziemię.
Hej, zostanę tutaj.
Weź, weź to, weź to. Masz.
Miku?
Mówi, że coś rośnie, a tu nic nie widzę, szczerze mówiąc.
Tu liście jakieś są, no.
Ale słuchajcie, pamiętajcie. Musicie oszczędzać wodę. Wyłączcie ją.
Nie.
Jesteśmy pod wodą.
Serio, ale po co nam ta trucizna?
Jesteśmy na środku morza.
Która jest trucizna?
Ale koszty wody się zwiększają.
Jesteśmy w środku oceanu.
Nie możemy marnować wody. Wyłącz to. Rozbierać ten cały... Te, ca, rzecz.
Teraz to rozmontowujesz doniczkę.
Ej, ale po co nam trucizna na pokładzie, skoro ona jest trująca?
Po to, aby Kristo i Sebastian mieli...
Się pytał.
A po co nam broń na
Nie.
Dobra, nie gadaj, trzymaj
pokładzie? To jest, to jest
Żeby, żeby
Pfizera.
niebezpieczne, ktoś się skaleczy.
mieli content, dokładnie.
Nawet dyldusa nawet. Eła, co, co kur...
Okej. Informuję, że to nie będzie takie proste, więc musimy sobie pomagać.
Hehe, przecież jesteśmy w tym świecie.
Rocket, but ci się rozwiązał.
O nie!
Jednego mniej.
Siódmej Polskiej Rzeczypospolitej. Rzuciłem go granatem.
Tak, prawie zabił mnie.
Odgrywaliśmy scenę z ogniem i laserem.
Kristo, bo Roko cię wołał. Sebastian, czy mogę cię jeszcze raz?
Co?
Dy Dydus, właśnie w tym momencie wyjdź stąd. Sebastian, czy mogę ciebie jeszcze raz prosić o... o klik przytrzymanie spacji? Rocket, zapraszam cię tutaj. Na górę. Rocket!
Czemu założyłeś mi kajdanki?
Kristo, wypieprzaj stąd.
Czemu mi założyłeś kajdanki? Nie rozumiem.
Bo muszę się czegoś dowiedzieć od... Kurwa, jebany Kristo.
Aaa! Coś, co ja nic nie zrobiłem! Cygan, uratuj mnie! Jestem niewinnie osądzony o niewinność.
O co się... kry- O co...
Bo wysadzę siebie i Rocketa, Uwa- ostrzegam. Leć, leć, jesteś wolny. I powstrzymasz mnie, Kubu. E, Kuba.
Ser... Serio? No to chyba muszę iść do skrzyn, do szafki Rocket.
No tylko spróbuj. Cygan, nie szalaj.
Już uprawiam seks z rabiną.
Aha.
Seks z rabinami, seks z rabinami, panie,
Ratuj mnie, Seba, szybko, lecz mnie,
Tylko
obciąganie, dotykanie.
ulecz mnie, ulecz mnie, daj mi szybko, Seba, szybko.
pogarsza wina.
Szybko, Seba, daj mi, Seba! Rzuć, mu to, rzuć to, co masz na ostatnim ekwipunku, szybko, szybko. Rzuć to, szybko. Dzięki, dobra. O.
Ale...
Co? Nie rozumiem.
Strzelaj do cygana i kub. Kub.
A.
No Okej, zadziałało, jest dobrze, dzięki.
Zostaw mnie! <laughs> Rocket!
Dajcie ludzie umierać, proszę.
Seba, gdzie jesteś?
Dziękuję.
Co?
Proszę.
Aha! O! Misja wykonana.
Ktoś mi powie, co się dzieje? Rozumiem.
Lubię cię, więc ci nic nie zrobię.
Nie. Seba, ty mnie uratowałeś. Czy Dydlus?
No to.
Ja używałem losowych rzeczy, jakie znalazłem w tej szafce. Panie kapitanie, Dyldus, Kristo, jesteśmy ostatni na statku.
Czemu tu wszystko płonie?
E, możliwe, że jedna osoba, którą próbowałem uratować, dostała
Tu, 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 tu.
Jestem bardzo ranny i chciałbym leczenia.
Ja mogę się tym zająć. Ja, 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 ja chcę, ja chcę, ja chcę.
Bardzo ranny. Nie.
Dlaczego mnie strzeliłeś?
Ale mocny ten hełm balistyczny, kurde. Też taki chcę.
Ale dlaczego do mnie strzeliłeś? I dlaczego mi cygan otruł?
Czym cię nie było
Bo coś się strzelają.
Tak. O.
To jak, mogę leczenia?
Możesz zginąć. To jest granatnik. W rękach mechanika. A nie g- mechamika. Muszę sobie znaleźć dziewczynę.
Masz mnie.
Rocket?
Co?
Rocket? Masz więcej soli fizjologicznej?
Co? Czeka ci ta sól fizjologiczna?
A, no tak, będziemy, będziemy... Nie, chwila! Kristo! Co to jest? Ja nie chcę tego tutaj.
No, no ja chcę zobaczyć, jakie zwierzątko tam dostali.
To bolało.
Jezus, dobra, on się tym bawi.
Proszę, oto cała sól fizjologiczna, jaką mamy na pokładzie.
O kurcze jajko. Jak jajko.
To będzie świetne.
Nie mogę podnieść jajka.
Nie możesz podjąć, bo ono rośnie.
To no. Is to live.
To...
Gdzieś jeszcze powinna być
Ja...
No co, płyniemy, nie?
jakaś...
To rośnie.
Była jeszcze jakaś skrzynka cygan, czy nie?
On żyje.
Ja teraz...
No on żyje, on pije, on pije
Ile już temu dałeś na soli?
Eee...
sól.
Ło!
Yy, nie. Z amunicją do
Tak, chyba następna sól sprawi, że wykieruję.
Ty, nie, a może jest dobry, może wy- wytresujemy go jak
mam.
A, okej.
psa.
I miałem dwie łebki komponent.
To co ty myślisz?
Właśnie to dla...
No, mi się tak wydaje, że to będzie dobry pomysł.
Dobra, to trzeba wziąć kolejną sól i do Rocketa.
Uwaga, daję ostatnią sól.
Mhm.
A.
Bierzemy się do roboty.
Eee, weź z broń jakąś w razie czego.
A i no tak, niech ktoś tam stoi z tą bronią przy tym jajku, bo trochę będziemy mieli jajecznicę. Taką. Z ołowiem.
Znaczy ja broń mam, ale taką, że cały pokój osmażę.
Zostaw mojego ukochanego. To jest moje dziecko. Maj.
Tak? Ja myślałem, że ludzie nie, ro- nie, nie składają jaj.
Trzeba mu zrobić chyba...
Uniform.
Plastiku mamy mało.
Ktoś, ty powiedziałeś sus?
Rocket, rocket, rocket.
Ja.
Daj, daj mi szybko coś, co uśpi gościa tak od razu. O, mam.
Uniform.
Plastiku mamy mało.
Ktoś, ty powiedziałeś sus?
Rocket, rocket, rocket.
Ja.
Daj, daj mi szybko coś, co uśpi gościa tak od razu. O, mam.
Po prostu.
A jak zapisać tą postać?
Ma powinno być w następnej rundzie chyba.
Co ty jest Death jesteś?
Połóż się.
Okej,
Ilu żaby zabiłeś?
Połóż się.
Idioto.
Ty zabiłeś!
No zabił żabę.
Ja widziałem dobrze, jak Czesiu uderzał go y, kluczem chyba.
Nie, Kristo, weź, ty już nie jesteś, kurczę, jak to się mówiło? Eee,
Jesteś martwy dla mnie.
Kto zabił żabę?
No Czesiu!
jesteś niżem społecznym, o.
Czy ty, Kristo, zabiłeś żabę?
No dobra, zaczynajcie już, Jezu.
Ej.
Do serwera dołącza pojebany guziec.
Ej, Rocket, masz ten plecak?
Okej, cyk. Mam.
A, dobra, to masz jeszcze to.
Dobra, wiesz co, zrobi się trochę więcej tych bandaży i będzie dobrze.
Masz to jeszcze tam położyłem.
Dziękuję.
Bo w zasadzie to uratowałem twoje itemy przed y, nieschlubną zgubą, ponieważ one by zniknęły, jakbyś e, się zrespił potem.
Bardzo to doceniam, Chris. Doceniam to, Christ.
Mogę ci uderzyć e, śrubokrętem w twarz teraz za to?
Proszę. No, zasłużyłeś.
Ha! Dobra, i teraz cię okradam. Elo.
A! Już ma to.
O nie, on ma nóż. Eee...
Cygan?
Nie powstrzymasz mnie. No, cygan.
Spokój, kurwa.
On mi ukradł piżamę.
To... No to zabieramy piżamę.
Christ, jak tam sytuacja statku?
A nie mamy pirata na statku, o co chodzi?
Co?
Co? Ja się zaatakuje.
Ej, to jest podwodny mak. Jak?
No nie, mafia zabij pomocy.
Co?
E, jesteśmy za daleko.
A tym mniej tlen schodzi.
Tak, no to szybko to.
Nie mam broni.
A, bo to można wyciągać w taki sposób, dobra.
Kto się zżygał?
O.
Tym szybciej tlen schodzi. Zbierzmy to, te, te materiały i spieprzajmy stąd.
Tak.
Co się dzieje na statku?
Jakiś pirat jest.
Dobra, uciekamy, uciekamy.
Jaki pirat? Pewnie kurde ktoś odwala.
Ja nie mam, nie mam broni.
Back to the... A to można zbierać, czy...
Tak, można.
Ja nie, no ja mam dużo na to.
A, wiem. Ja mam. Ale dobra, nie, nie, nie od do tego z jakiegoś powodu. Dobra.
Raptor? Nie, czekaj, to jest Ankylozaur.
No aha. No kurde, teraz musiałem mi zlagować internet.
A no, to to, to, to jest Modraptor.
E, nie, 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 modera...
Przecież nie, błotozaury to są.
Tak, tak, tak.
Tutaj była krew, to zbieraj to.
Uważaj tam za siebie, bo właśnie mnie tak znienacka zaatakował.
Wszedłem bodajże z cave'a.
Wiem, wiem, wiem. Dobra, chodź. Mamy sonar przy sobie?
Nie mam w ogóle sonaru.
Kuźwa.
Ja dotrę na statek.
Witam.
O Boże.
Eee,
Czemu wszyscy się zbierają wokół Medbaya zawsze?
To nieprawda.
Prawda. Żenia masz w rozdziale kurczak. To ja byłem impostorem.
Nie.
Coś nas atakuje, mógłby ktoś tym się zająć?
A, masz to jeszcze? Kurczę, spadło na dół. I masz to.
Dzięki.
To na dół spadło jak coś.
Dzięki. To weź się zajmij może tym, bo nikt na działa na razie nie będzie. Fuck. Tak samo.